Ta kapsuła jest jakby uwiecznieniem naszego projektu, który był pod tytułem Bez barier, bez granic, czyli razem. I on był adresowany do całego społeczeństwa myślachowickiego w oparciu o seniorów, o dzieci i młodzież z Domu Kultury. Były to spotkania od 2 miesięcy, które się odbywały w naszej siedzibie emeryckiej z udziałem dzieci Domu Kultury, bo wspomnę, że bardzo owocna współpraca się nam klarowała z Domem Kultury, która polegała na tym, że seniorzy raz uczyli dzieci, a raz dzieci uczyły seniorów.
My włożymy do kapsuły czasu Trzebiński Zeszyt Historyczny, też kiedyś pierwszy historyczny. Tych zeszytów już powstało sporo, one też zazwyczaj powstają z grantów. I krótkie słowa napisałem, ale pozwolę sobie, nie przedłużając, jednak przeczytać. Pamięci minionych pokoleń w roku 2023 składamy do kapsuły czasu pierwsze wydanie Trzebińskich Zeszytów Historycznych, mających być zapisem lokalnej historii Trzebini i jego mieszkańców. Czytając ten zapis, wspominajcie czasy waszych poprzedników, żyjących w wolnej i niepodległej Polsce. Pozdrawiamy z przeszłości.
Udało nam się również pozyskać dęba, którego dzisiaj posadzimy uroczyście. Ten dąb będzie też rósł i przypominał, że coś się tutaj działo, coś tutaj było pięknego zrobione. Jeszcze raz serdecznie dziękuję wszystkim, a przede wszystkim inicjatorom. Dziękuję.
Szanowni Państwo, Koło Emerytów w Myślachowicach jest otwarte na wszelaką współpracę z wszystkimi instytucjami. Najbardziej dobrze nam się współpracuje z powiatem chrzanowskim, z gminą Trzebinia i ze wszystkimi instytucjami, które są na terenie gminy i powiatu chrzanowskiego. Generalnie z Domem Kultury tutaj nawiązaliśmy współpracę dzięki pomysłowi mojej żony, która jak gdyby nad wszystkim czuwała i o wszystkie szczegóły dbała. Był realizowany ten projekt, który trwał ponad 2 miesiące, a dzisiejsze zwieńczenie tego programu zakopaniem kapsuły czasu jest tego efektem. Myślę, że za 30 lat ci, co będą odkopywać, może nam się uda odkopać akurat, będą pamiętać, bo różne osoby tu wkładały instytucje, i szkoła, i przedszkole, i burmistrz, i dyrektor Trzebińskiego Centrum Kultury, i ja osobiście, i każdy przeczyta jakąś tam przesłankę, która dla nowego pokolenia będzie, powiedzmy, wspomnieniem.